Powiat szczecinecki od początku konfliktu mocno angażuje się w pomoc uchodźcom. Tylko wczoraj nad Trzesiecko przybył autokar z kolejną grupą 50 osób z ogarniętej wojną Ukrainy.
Jeżeli chodzi o uchodźców z Ukrainy, to w naszych obiektach mamy ich już ponad 120, prawie 80 w schronisku młodzieżowym i ponad 40 w ośrodku szkoleniowym Domu Pomocy Społecznej w Bornym Sulinowie. Tak jak Pan wspomniał, wczoraj przyjechała kolejna grupa uchodźców z Warszawy. Jest to wspólna inicjatywa miasta i powiatu. Również oni trafili do schroniska młodzieżowego. Była to na pewno ciężka, ciężka noc, nowe miejsce, bardzo wzruszający moment. Ci ludzie doceniali fakt spokojnego, cichego nieba nad ich głowami, coś bardzo prozaicznego, czego my na co dzień nie doceniamy.
Poza spokojem i bezpieczeństwem naszym sąsiadom zza wschodniej granicy zapewnione są wszystkie najważniejsze potrzeby, m.in. żywieniowe, choć wciąż na poziomie rządowym nie rozwiązano problemu finansowania pomocy uchodźcom.
Jeżeli chodzi o obiekty powiatu szczecineckiego, to wyżywieniem uchodźców z Ukrainy zajmuje się oczywiście powiat szczecinecki. Natomiast ta współpraca powiatu i miasta wkroczyła na kolejny etap. Mianowicie pan burmistrz Daniel Rak zadeklarował, iż ci wszyscy szczecineczanie, którzy przyjęli pod swój dach uchodźców, będą mogli liczyć na zwrot kosztów wyżywienia. Ci uchodźcy będą się żywili w naszych obiektach, czyli w stołówce schroniska młodzieżowego oraz w internacie Zespołu Szkół Technicznych, natomiast te koszty pokryje miasto.
Kwestie finansowe to jedno, a problemy logistyczne to drugie. W tej chwili powiat powoli zbliża się do kresu swoich możliwości noclegowych, dlatego też na wypadek dalszego napływu uchodźców starosta szykuje już warianty awaryjne.
W rezerwie jest jeszcze internat dawnej szkoły budowlanej, no ale to prawda, musimy brać pod uwagę wszelkie scenariusze. Jeszcze niedawno liczyliśmy, że ten konflikt skończy się na etapie dyplomacji. Teraz słyszymy o tym, że prawie 4 miliony uchodźców ma napłynąć do Polski, więc musimy być gotowi na wszystko. Dzisiaj pan starosta zaapelował do pana wojewody, aby ten udostępnił 400 łóżek polowych dla wszystkich gmin powiatu szczecineckiego na wypadek właśnie jednego z tych najczarniejszych scenariuszy. No, miejmy nadzieję, że nie będzie takiej konieczności, ale musimy być na to przygotowani.
Póki co najważniejsze jest zapewnienie spokoju przybyłym gościom. W schronisku zadbano już m.in. o łącze internetowe, aby możliwy był kontakt z pozostałymi na Ukrainie członkami rodziny, głównie mężami i ojcami. Szczególną troską otoczono najmłodszych i choć w pomoc dzieciom włączyło się mnóstwo lokalnych podmiotów, starostwo wciąż liczy na wsparcie ze strony kolejnych.
Bardzo wiele podmiotów, jednostek, organizacji pozarządowych już zgłosiło swój akces do organizacji różnego rodzaju zajęć, czy to chodzi o podmioty powiatu czy miasta. Natomiast zachęcamy wszystkich, również osoby prywatne, które chciałyby w jakiś sposób wspomóc nas w organizacji tego czasu wolnego, do tego, aby wejść na naszą stronę i poznać szczegóły. Tutaj osobą, która się tym zajmuje, jest pani dyrektor Dorota Opatkowska, dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej, także zapraszamy wszystkich do współpracy.